Nie, Kina. <laughs> Nie, nie będzie szpaka. Dzisiaj mamy 26 października, czyli no cóż, twoje urodziny. Czego mogę ci życzyć? Życzę ci wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, żeby ci poszło z młoteczką lepiej niż ze mną. Tak. Tak, stanowczo tak. Milionów widzów na YouTubie, milionów hajsów. Hajs, pamiętaj, musi się zgadzać. Życzę ci jeszcze gorszych widzów niż masz. Także Kinuś, wszystkiego najlepszego, wszystkiego tego, co sobie zażyczysz. Super Pokemonów w naszej serii, chociaż już koniec. No cóż, ale nie tylko ja chciałem ci złożyć życzenia, także z mojej strony to wszystko. Trzymaj się i jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Pa, pa!
Dziennik wieczorny, Balinosław Duriński. Dobry wieczór Państwu. Dziś 26 października 1988. W całym obszarze słonecznie. Na południowym i północnym zachodzie przelotne opady deszczu. W centrum i na wschodzie ciepło, bezchmurnie. W Warszawie 26, w Gdańsku, Krakowie 28, w Szczecinie i we Wrocławiu 30. Oto najważniejsze informacje mijającego dnia. W Warszawie obchody siódmej rocznicy uchwalenia przez Sejm ustawy o wychowaniu w trzeźwości i przeciwdziałaniu alkoholizmowi. W całym kraju towarzysze Komitetu Centralnego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej rozdawali młodzieży soki jabłkowe, zachęcając ich jednocześnie do udziału w bezalkoholowych zabawach i imprezach. Pozytywne skutki akcji można było zaobserwować na obszarze całego kraju. Rada Państwa na wniosek Sejmu wprowadziła z dniem dzisiejszym ceny maksymalne oraz kartki na alkohol etylowy. W częstochowskim szpitalu około godziny 15 urodziła się córeczka państwa Bernat. Długo oczekiwany poród, którym żyła cała Częstochowa, zakończył się sukcesem. Jeszcze nie znamy szczegółów. Nasz reporter jest w trakcie zbierania dla nas informacji. Według częstochowskiego lekarza wojewódzkiego dziewczynka jest zdrowa i wykazuje bardzo dobre oznaki. Niestety 54 oczekujących na wieści o urodzeniu się dziecka przed szpitalem zostało przewiezionych na izbę przyjęć. Osoby te doznały wstrząsu i nie wytrzymały nerwów związanych z oczekiwaniem dziecka. Ich życiu natomiast nie zagraża niebezpieczeństwo.
Informacje te jednak nie zostały jeszcze oficjalnie potwierdzone. Przed szpitalem dziennikarze czekają na szczegóły porodu. Jest tam również nasz reporter Sobiesław Dziewoszyński, który właśnie próbuje się z nami skontaktować. Mhm. Halo Dziewosław, słyszysz mnie? Mhm. Dobry wieczór. Powiedz nam, co jest wiadomo w sprawie częstochowskiego porodu. Czyli potwierdzono oficjalnie płeć, tak. Mhm. Dobrze. Powiedz nam, ponieważ z doniesień prasowych mamy taką informację, jak to możliwe, że jednym z oczekujących przed szpitalem był generał Wojciech Jaruzelski? Mhm. Rozumiem. Czy jesteś w stanie nam potwierdzić, tak, że władze PRL oficjalnie przyznają się, że kraj nie jest przygotowany na przyjęcie odpowiedzialności, jakim jest mała Karolinka? Mhm, mhm. Czy w związku z tym czekają nas jakieś zmiany w najbliższym czasie? Mhm. Rozumiem. Rozumiem. No dziękuję za rozmowę i do zobaczenia. Do zobaczenia. Proszę Państwa, jak ustalił nasz reporter, dziecko urodziło się zdrowe, jest to dziewczynka, ma na imię Karolina. Jednym z oczekujących na urodzenie był generał Wojciech Jaruzelski, który potwierdził nam oficjalnie, że kraj nie jest przygotowany na to, aby udźwignąć taką odpowiedzialność. Będziemy Państwa informować w najbliższych dniach, w najbliższych godzinach o sytuacji w kraju. Natomiast ja z tego miejsca w imieniu całej redakcji Dziennika Telewizyjnego chciałem najserdeczniejsze złożyć życzenia dla nowonarodzonej Karolinki i dla jej rodziców i z tej okazji życzyć jej wszelkiej pomyślności, zdrowia oraz wytrwania i żeby zawsze czuła się szczęśliwa. To wszystkie informacje dzisiejszego dnia. Na kolejne zapraszamy już jutro o godzinie 8. Dziękuję Państwu.
Cześć Kina! Dzisiaj są twoje urodziny, więc każdy składa ci życzenia. Ja stwierdziłam, że zamiast oklepanych życzeń podam ci garść dobrych rad. Po pierwsze, wstawaj z łóżka zawsze prawą nogą. No jak wstaniesz lewą, no to piździec. Pech cały dzień. Tylko w sumie, co jeśli twoje łóżko z prawej strony ma ścianę? Wiem, przemebluj pokój. Po drugie, codziennie rano idź do lustra i szeroko się do siebie uśmiechnij. Co prawda może nie poprawić ci to humoru, no ale przynajmniej zobaczysz stan swojego uzębienia i będziesz wiedziała, czy możesz zaoszczędzić jeszcze na paście, czy nie. Po trzecie, gdy ktoś dzwoni do drzwi, zawsze otwieraj. Pamiętaj, że może to być listonosz i kolejna niezapowiedziana przesyłka. A nawet jeżeli przesyłka nie jest do ciebie, tylko do sąsiadów, to zawsze może być i potencjalny seks z listonoszem. Tylko pamiętaj o gumkach. Po czwarte, nie jedz dużo masła. Pan od WF-u zawsze mówił, że masło pomniejsza iloraz inteligencji i skurcza mózg. Choć w sumie, jaki jest stosunek wielkości mózgu do wielkości całego wieloryba?
Po piąte, gdy idziesz ulicą, zawsze patrz pod nogi. Nie chodzi o to, że się potkniesz, a może znajdziesz tam 100 złotych? Chociaż w sumie 100 złotych piechotą nie chodzi. Po szóste, pamiętaj, nigdy, ale to nigdy nie zostawiasz sera na ladzie w kuchni. A dlaczego? Bo kot ci go podpierdoli. Po siódme, propos kotów. Pamiętaj, żeby je codziennie głaskać. Nie od dzisiaj wiadomo, że kocim celem jest zabicie ludzkości i przejęcie władzy nad światem. Więc pamiętaj o głaskaniu kotów. Pamiętaj. I już po ostatnie, kup sobie broń i zawsze ją noś, gdy idziesz ulicą. Pamiętaj o tym, że co trzecia mijana przez ciebie osoba jest potencjalnym psychopatą. I pamiętaj najważniejsze. Bądź zawsze sobą i się nie zmieniaj, bo kochamy ciebie taką, jaką jesteś. 100 lat, kochanie.
Drogi wielorybku, w dniu Twoich urodzin chciałabym Ci życzyć szerokich i głębokich oceanów, comiesięcznego motherload na Twoim koncie, to i przy okazji jeszcze godmoda, zawsze wolnych, w sensie wolnych takich do użycia, a nie powolnych spawnów i <laughs> pies się dołącza i zdublowanego expa, grzecznej kropy, ograniczonego dążenia do doskonałości i żeby zawsze szło w cycki, kierownicy, żeby ci się lepiej grało w Eurotracka i żeby jadłopodajnia w końcu miała dostawy do domu i zamówienia online, smacznej pomidorowej, zawsze smacznej pomidorowej, cichego absurda w trakcie tego nagrania i na live'ach, tego gościa ze Zmierzchu, co wygląda jak lama i co ci się podoba. Wszyscy ze Zmierzchu są oblechami, ale tego konkretnego ci życzę. Zawsze oblanego testu ciążowego i zawsze oblanego testu na AIDS, pierogów od Wojtka, najedzonej Magdy bez łysego kota i każdych cycków, jakie tylko sobie zapragniesz. A, i żeby chociaż jeden, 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 jedyny raz w roku ciasto nie było kłamstwem.
Hej Kina. Hej Kina. Hej Kina. Chciałbym ci życzyć. Życzę ci wszystkiego najlepszego z okazji wbicia kolejnego levela. Przy okazji życzę ci, aby wbijanie kolejnego sprawiło ci tyle samo albo jeszcze więcej przyjemności, żeby zawsze towarzyszyli ci przyjaciele. A, no i jeszcze zajebistych prezentów oczywiście.
Dzień dobry, Kina. Witam wszystkich, którzy to oglądają. Kina, z okazji twoich 18 urodzin życzę tobie dużo zdrowia, to najważniejsze, samych szczerych, prawdziwych przyjaciół, a dużo hajsu z YouTube'a, bo hajsy też są fajne. Żebyś nigdy się nie smuciła, cały czas żebyś się uśmiechała. Ogólnie jestem teraz w Poznaniu, więc filmik będzie słaby, ale trudno, licząc chęci. Oczywiście życzę tobie, żebyś wróciła do Lola, była moim best supportem EU, bo teraz jak nie gram bez ciebie sam, nie ma najlepszego bota premade na świecie. No ale dobra. Czego tobie jeszcze życzyć? Żebyś cały czas miała 18 lat.
I żebyś była taka, jaka jesteś. Nie zmieniaj się, Kina. Pozdrawiam.
O level upie twym słyszeli my.
100 lat! 100 lat, 100 lat!
Wielce to imponikujące jest.
Tak, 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 właśnie. Trap, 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 trap. Trap.
Wszystkiego lepszego? No i tobie my życzymy.
Trap, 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 nie przestawaj trap. O czym to my?
I spokój musisz zachować ty. Ciemną moce strony omijać.
O tak, tak, omijać pokusy, omijać, jak nie to kudałem się.
I wyższy poziom trudności zalecamy.
O, tak, tak. Jolo, jolo, nie, permadeath, multiplayer, deathmatch, pa, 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 pa.
Niechaj moc z tobą będzie.
Jednorożce, jednorożce na obiad. Tak, o czym to my? Ty, a gdzie w ogóle jest Wizzu? Przecież to jego życzenie miał być.
Kaca, leczy on.
Cześć Kina, korzystając z okazji, że wyglądam jak Tomasz Kammel i zachowuję się jak jakiś reporter, jak jakiś ktoś, nie wiadomo kto. Korzystając z okazji, że jestem na łonie natury. Pokaż łono. To jest łono. No już, wystarczy tego łona. Korzystając właśnie z tego, że to jest to łono, wiadomo, że lubisz łono. Ja też troszeczkę. <laughs> Chciałbym ci złożyć z okazji twoich nieważne. <laughs> Nieważne których urodzin. Przecież wszyscy wiemy, że mamy po 18 lat, jesteśmy piękni, młodzi, mamy dużo pieniędzy, mamy samochody, które przyjeżdżają i psują cały efekt. Także wiesz, że i ja, i ty jesteśmy nie najlepsi w składaniu życzeń i wiem, że z tym się zgodzisz. To powiem tak. Życzę ci, Kina, najukochańsza moja, wszystkiego co najlepsze. Dużo zdrowia, szczęścia, pieniędzy, pomarańczy, mandarynek. Dużo pieniędzy. Znaczy, dużo pieniędzy, tyle, abyś po prostu miała na wszystkie swoje potrzeby. Żeby te pieniądze nie zmieniły ciebie. Pieniądze zmieniają ludzi. Patrz, jak ja teraz jestem, prawda? Mam pieniądze, teraz nagle, prawda, kupiłem sobie kamerzystę. To zmienia ludzi, naprawdę. Na sam koniec chciałem ci powiedzieć, z racji tego, że znajdujemy się przy plakacie wyborczym PSL, pana Józefa. Józef ma bardzo ładny wąs. Nazywa się Dudziec.
I ten wąs niech towarzyszy ci przez całe twoje życie. Wszystkiego najlepszego ode mnie dla ciebie.